Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie na naszym tym serwerze. Ym, yy, tak, gramy sobie i zauważyłem jakąś tablicę tu, nie wiem, czy to jest w ogóle tablica. Później sobie przesłuchamy, co tam pisze. To są moje w ogóle itemy niepotrzebne. A wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, a my zaczynamy. I o kurde, do tego jest noc. O nie, ja się będę bał! Dobra, będzie mi się to śniło po nocach. Dobra, co tu piszę? Mm. Witaj, na tej tablicy będę dawał ci zadania. Masz się mnie słuchać, zrozumiano? H kropka. Dlaczego tu nie ma żadnych zadań? Ale H kropka, o co w tym chodzi? No troszkę to przypomina jak haker, nie? Ale pierw będę musiał jakichś zadań szukać. Poszukam, jak nic dzisiaj nie znajdę. No, dzisiaj, dzisiaj są Sylwestra, ale i tak wrzucę to na kanał, może zobaczymy. I no więc, no, o kurde. O, więc poszukam. Tu w ogóle nie wiem, dlaczego są puste tabliczki, ale w sumie mi się przydają, bo no, ale czego ja mam szukać, jak dopiero jutro będą te zadania. Więc y, to tego się boję, tego się boję. Ale dzisiaj będziemy ulepszać swój dom. Tam jest w ogóle śniegowa góra? Czy tam jest śniegowa góra? A, nie widzicie, ale tam to, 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 to. Tam jest śniegowa góra. Czekajcie, ja wpiszę time of day, bo noc jest. Dobra, napisałem, piszę ustaw na czternaście. Na sto czterdzieści pięć tysięcy! Dobra, nieważne. Jezu, ta tablica mnie przeraża. Jezu, no. Nie wiem, nie wiem, czy to jest dobra postać, czy zła. Nie wiem, czy w ogóle to jest postać. Co to jest za cobblestone? Czekajcie, zobaczę to. Czekajcie. Yy... Skrzynka jakaś. Aha, tu nic nie ma. A, a dobra. A, dobra, przypomniało mi się. W tej skrzynce były moje itemy stamtąd. Dobra, to mi to zapamiętam. A ja, ja mam łóżeczko? Ja mam. Nie, tak, ja mam łóżeczko. Co mi będzie do tej... O kurde, o kurde. Dobra, co mi będzie do tego potrzebne? Na pewno nie żarcie, bo mam dwadzieścia cztery. Znaczy, tu mam, tu mam bardzo dużo, ale mi nie wystarczy. Witaj, na tej tablicy będę dawał ci zadania. Masz się mnie słuchać, zrozumiano? H kropka. No, oczywiście będę się siebie słuchał. Ale chyba do, do tego portalu mnie wpuścisz. Czekajcie, wezmę troszkę, wezmę z tej tablicy. Yy, I napiszę I A otworzysz Czekaj, a tak się pisze? Żysz, a otworzysz... Nie, ale otworzysz... Ale... Otworzysz... Ten portal. Port. Portal, dobra. Kurde. Dobra, ale otworzysz ten portal. Ale otworzysz ten portal. Musi się zgodzić, bo wziąłem tabliczkę stąd, więc może się nie zgodzi. Ty, tam są, wszędzie są normalnie góry lodowe. Tam na przykład jest, yy, tam są, czekaj, o, tam są, wszędzie są góry lodowe, yy, lodowe. Zima jest wszędzie, bo jest zima. Albo chyba jeszcze nie ma zimy. Tak, jest szesnasta. Nie ma zimy. Idealnie wbija szesnasta. Nie ma jeszcze zimy, ta? Co? Nie ma jeszcze zimy chyba. Nie wiem. Yy, te, te, te. No dobra, no. <laughs> Tylko daj mi zadanie. To tylko po to, po, tylko po to miałem nagrywać ten film, żeby tylko widzom to pokazać? Czy o co chodzi? Dobra, ciekawe, czy mi odpowie. Dobra, to ja idę do domku i no, poczekam, aż mi odpowie, a my się, widzowie, widzimy. No, <laughs> nie jutro, no bo jak mi odpowie, będę ciągle patrzył, więc papa. Widzowie, yy, dobra widzowie, bo chyba się pojawiło, nie wiem. O, tak, pojawiło się coś. A, i tabliczkę. Tak, yy, dobra, czytamy. Tak, H kropka. Dobra, czyli mm, może jutro da jakieś zadanie nam. Ym, jutro nie, dzisiaj, jutro nie wrzucam film, dzisiaj nie wrzucam filmu. Y, jutro też nie wrzucam, bo jutro mogę być zmęczony, bo no Sylwestra mogą długo trwać. Więc no. A i będę nagrywał filmy na zapas i jakby jutro będę nagrywał już film na zapas i jutro robię Sylwestra tutaj. Muszę się przygotować, więc no. Powiedział tak, ym, o kurde. Dobra, ten ktoś powiedział tak, jeszcze mu oddam tą tabliczkę. Gdzie ją? Tu ją oddam, nie? Może być... Nie! To ścieżkę! Mm, nie dam jej tu. Gdzie indziej. Oddam ją, nie wiem. To... A w sumie dam ją do domku, bo ona jest najrzadsza i jeszcze nie byłem w Netherze, więc ja ją sobie tutaj dam. I my, to będzie nasza historia tego. O kurde, ale chyba nie będziemy mieć tylko tyle tabliczek. Dobra, naprawiam tą drogę. Nie może tak być, bo wtedy jest brzydka droga. Dobra, no. Widzimy się jutro, widzowie. Pa, pa.